Cześć, mam na imię Agnieszka i chcę opowiedzieć Wam o mojej pasji, którą jest tworzenie ozdób z nici. Nici pasjonowały mnie od kiedy pamiętam. Już jako mała dziewczynka próbowałam z nich coś stworzyć, a moim marzeniem było nauczenie się robienia serwetek. Ale nie znałam nikogo, kto by mógł mi tę umiejętność przekazać. Dlatego na początku były bransoletki przyjaźni i haft krzyżykowy. Moje marzenie spełniło się dopiero, gdy poznałam moją teściową, która nauczyła mnie robić na drutach i na szydełku. To właśnie szydełko stało się moim czasopochłaniaczem na bardzo długo. Od kiedy zostałam mamą, zastanawiam się, jak zarazić rękodziełem moje dzieci. I czasem nawet mi się to udaje. To jest makrama wykonana przez mojego siedmioletniego Janka. A tutaj mam piłkę wyklejaną diamencikami, jeszcze nieskończoną, przez mojego pięcioletniego Kubę.
Dzieciom proponuję też takie kanwy do nauki haftu. Można je pokolorować kredkami lub farbami. E, tu mam zestaw do nauki przyszywania guzików, zestaw do nauki haftu matematycznego. Takie zestawy podrzucam dzieciom w szkole lub w przedszkolu, a później podziwiam, podziwiam dziecięce rękodzieło. E, udało mi się też zorganizować kącik do tworzenia ozdób świątecznych, e, w ramach Mikołajek w mojej firmie. Na Wiszących Ogrodach mieszkam już dziesięć lat i drodzy sąsiedzi, jeśli zawsze, niezależnie od wieku, chciałeś lub chciałaś nauczyć się robić na szydełku, to ja tu jestem i chętnie opowiem Ci, jak zacząć. Napisz do mnie mini kropka kanwy kropka gmail kropka com. Która nauczyła mnie robić na drutach i szydełku. Akurat samolot.
Samolot, samolot, leci sobie wesoło. Już trzeci w ciągu <laughs> minuty. Dobra, nagranie chyba piąte, wariant drugi.
Dzieciom proponuję takie kanwy. Takie kanwy.
<laughs> Jeszcze raz.